To są Echa Wojny. W 1942 roku, gdy II wojna światowa trwała w pełni, Stany Zjednoczone rozpoczęły tajny program o nazwie Projekt Manhattan. Celem było stworzenie nowej, nieznanej dotąd broni – bomby atomowej. W program zaangażowano ponad 130 tysięcy osób. Naukowcy, inżynierowie i żołnierze pracowali w całkowitej tajemnicy w kilkunastu ośrodkach na terenie USA. Największe laboratorium znajdowało się w Los Alamos w stanie Nowy Meksyk. Kierował nim fizyk Robert Oppenheimer. 16 lipca 1945 roku przeprowadzono pierwszy test jądrowy o kryptonimie Trinity. Eksplozja na pustyni w Nowym Meksyku miała moc około 20 kiloton trotylu. Był to początek ery atomu. 3 tygodnie później, 6 sierpnia 1945 roku, bomba Little Boy spadła na Hiroshimę. Zginęło około 140 tysięcy osób. 9 sierpnia druga bomba Fat Man zniszczyła Nagasaki, zabijając ponad 70 tysięcy ludzi. Japonia skapitulowała kilka dni później, a II wojna światowa dobiegła końca. Projekt Manhattan zakończył wojnę, ale rozpoczął nową epokę. Epokę strachu przed bronią, którą stworzył człowiek.